Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na tartę czekoladową z pomarańczą, na czekoladowym spodzie, takim owsiano-bananowo-czekoladowym spodzie, z delikatną masą czekoladową w środku. Taki banalnie prosty do przygotowania ganache, ale nie na bazie kremówki czy śmietany, tylko na bazie soku pomarańczowego. No przepyszny i generalnie cała tarta jest bardzo smaczna i prosta do zrobienia, więc myślę, że z przekonaniem mogę polecić także na świąteczne stoły. Zatem zainteresowanych serdecznie zapraszam do wideo przepisu, a przepis pisany i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zapraszam! Zaczynam od przygotowania spodu do tarty. To może być klasyczne, kruche ciasto czekoladowe. Podlinkuję przepisy do czekoladowego, wystarczy po prostu dodać kakao do mąki. Dzisiaj jednak robię spód owsiany, zatem rozgrzewam piekarnik do 180 stopni Celsjusza i zanim piekarnik się rozgrzeje, ciasto będzie gotowe. Dwa dojrzałe banany obieram, przekładam do naczynia i starannie rozgniatam widelcem na taką bananową papkę. Dodaję dwie łyżki ciemnego, mocnego kakao i jedną, dwie łyżki płynnego miodu lub syropu klonowego, w zależności od tego, jak słodkie były banany. Ja dodaję dwie łyżki syropu klonowego i starannie mieszam na taką czekoladową pastę. Na koniec dodaję tutaj płatki owsiane. Ja biorę płatki owsiane górskie i dwie szklanki. Moja szklanka ma pojemność 250 ml. Starannie mieszam, łącząc płatki z bananami. I tak przygotowaną masą owsianą wyklejam teraz formę do tarty. Ja biorę taką formę do tarty z wyjmowanym spodem, dzięki czemu łatwiej będzie później gotową tartę pokroić i poporcjować. Jeśli nie macie takiej, to spokojnie można włożyć dno papierem do pieczenia i dalej jak w przepisie. Ja moją formę delikatnie natłuściłam niewielką ilością masła i wyklejam masą owsianą, czyli całą masę przekładam do formy i starannie rozprowadzam równą warstwą na dnie i tak podciągam do boków. I robię to bardzo starannie, ubijając tę masę do dna i do boków. I przy bokach nadaję tarcie taki charakterystyczny rant, tak żeby powstała taka miseczka do wypełnienia masą. Coś takiego. I wkładam teraz do rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza piekarnika i piekę na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez 20 minut. I niech to się spokojnie piecze, ja przygotuję w tym czasie syrop pomarańczowy. Jedną dość dużą pomarańczę starannie myję, jeśli trzeba sparzam, po czym kroję w plastry i wkładam do garnka. Jeśli nie jestem pewna pochodzenia pomarańczy, w sensie nie wiem, czym jest naszprycowana ta skórka, to ją po prostu obieram i wkładam same plastry już takie po obraniu, licząc się z tym, że syrop będzie mniej intensywny smaku. Jeśli mam pomarańczę bio o skórce, która nie jest naszprycowana chemią, to wkładam plastry w całości i syrop będzie jeszcze bardziej intensywny i pomarańczowy.
Tutaj plastry już w garnku. Zalewam 1/4 szklanki wody i dodaję 4-5 łyżek cukru waniliowego. Ja biorę cukier z prawdziwą wanilią. Włączam grzanie i gotuję na małym ogniu pod przykryciem przez mniej więcej 30 minut, a tak naprawdę do czasu, aż ciasto się upiecze, czyli około 20 minut, aż uzyskam taki dość rzadki syrop o bardzo pomarańczowym smaku i zapachu. Wtedy wyłączam grzanie i odstawiam na bok. Syrop gotowy, więc szykuję kolejne składniki. Wyciskam sok z pomarańczy, kolejna pomarańcza, kulam, żeby była bardziej soczysta, przekrawam na pół i wyciskam sok. Może być miąższ, ale ważne, żeby nie było pestek. I będę potrzebowała 80 ml tego soku. Ja mam tutaj takie mniejsze pomarańcze, więc myślę, że sok z dwóch pomarańczy wystarczy. Odmierzam. Ja odmierzam kieliszkiem, dwa kieliszki 40 ml i 80 ml soku gotowe. I teraz odmierzam jeszcze 80 ml wody przygotowanej w temperaturze pokojowej. Czyli znowu dwa kieliszki i sok oraz woda odmierzone odstawiam na bok. W międzyczasie ciasto mi się już upiekło, więc wyjmuję je z piekarnika i zostawiam w formie do ostygnięcia, a sama zabieram się za czekoladę, szykując ganache. Będę potrzebowała 200 g gorzkiej czekolady, łamię ją na mniejsze kawałki. Można też skorzystać z czekoladowych groszków. Ja mam mieszankę pół tabliczki takiej ciemnej czekolady i uzupełniłam do tych 200 g groszkami czekoladowymi. Wkładam do szklanej miski, ustawiam ją nad garnkiem do połowy wypełnionym wodą. Ważne, żeby ta woda nie dosięgała dna miski z czekoladą. Włączam grzanie i podgrzewam na małym ogniu, co jakiś czas mieszając, aż czekolada się rozpuści w kąpieli wodnej. I tu już jest piękna, gorąca, aksamitna, pięknie rozpuszczona i nieprzegrzana. Zobaczcie, wspaniała konsystencja. Wyłączam teraz grzanie, zdejmuję garnek z ognia, ale ta miska z czekoladą cały czas zostaje na garnku z wodą, żeby czekolada cały czas lekko grzała się od spodu. I teraz pomału dolewam tutaj te moje przygotowane wcześniej składniki. Najpierw 80 ml świeżo wyciśniętego soku z pomarańczy i dodaję go stopniowo, można powiedzieć, że łyżka po łyżce, ja po prostu leję takimi małymi porcjami i cały czas mieszam delikatnie trzepaczką lub rózgą i spokojnie, jeśli czekolada nagle zgęstnieje czy zmieni konsystencję na taką bardziej grudkowatą powiedzmy, to jest to normalny proces, bo ten sok z pomarańczy zetnie czekoladę. Spokojnie cały czas dolewam małymi porcjami i mieszam powoli, bez paniki, dodając resztę soku, aż czekolada ponownie zrobi się płynna i taka gładka. Zobaczcie, pachnie przyjemnie, pomarańcze i czekolada bardzo się lubią i ten zapach jest obłędny. Teraz dolewam tutaj te 80 ml wody, też tak małymi porcjami i cały czas delikatnie mieszam na gładką, płynną masę. Tak to wygląda.
I na koniec powoli dolewam około 50 ml syropu. Ja go sobie odmierzyłam wcześniej, żeby dodać dokładnie 50 ml i to będzie praktycznie cały syrop. Tak po prostu odmierzyłam go do miski, wybierając łyżką. W garnku zostały pomarańcze i wanilia, a w miseczce mam sam syrop. I też dodaję go stopniowo, cały czas mieszając, aż połączy się z moją czekoladową masą. Zobaczcie, tak to wygląda. Pachnie obłędnie, przyjemnie pomarańczowo, czekoladowo. Przypomina to rzeczywiście konsystencją taki klasyczny ganache, ale nie ma tutaj ani śmietany, ani żadnego nabiału. Jest to po prostu sama czekolada z sokiem pomarańczowym. Przepyszne po zastygnięciu. I tak przygotowaną płynną czekoladową emulsję trzeba teraz przelać na spód tarty. On już w międzyczasie powinien ładnie przestygnąć. Zobaczcie, blachę da się dotknąć dłonią i delikatnie przelewam mój ganache na spód tarty. Rozprowadzam do boków i tak wyrównuję, póki jeszcze jest taki gęsto płynny, tak żeby cała tarta była wypełniona równą, gładziutką taflą czekolady. I teraz zostawiam, aż ten ganache ostygnie do temperatury pokojowej, po czym wstawiam tartę do lodówki na 2-3 godziny, aż masa w środku zgęstnieje. U mnie bez przykrycia. No i po tym czasie tarta gotowa. Zobaczcie, jak pięknie lśni. Masa zastygła. Wygląda niezwykle kusząco. Można to teraz udekorować według własnego upodobania, na przykład świeżymi malinami, świeżymi borówkami, plastrami pomarańczy. Można też przyprószyć kakao. Póki w blasze przykrywam tę tartę deską i przypruszam tak dekoracyjnie kakao, tworząc taki jakby odcięty fragment. Dokładam kilka cieniutkich plastrów soczystej pomarańczy. Ja je tylko osuszę od spodu ręcznikiem papierowym, układam i można podawać. Ponieważ ja mam formę do tarty z wyjmowanym spodem, to stawiam ją na szklance i zsuwam rant do dołu. Następnie podnoszę spód i dzięki temu łatwo tartę da się pokroić, a prezentuje się tak. No i kroję na pół, a następnie na kawałki takiej wielkości, jakiej chcę je podawać. Przekładam na talerz. W przekroju wygląda tak i smakuje oraz pachnie oraz wygląda po prostu obłędnie. No to skosztuję. Delikatny ganache i miękki, owsiany, mocno czekoladowy spód pięknie pasuje do tego delikatnego czekoladowego kremu o wyrazistej pomarańczowej nucie. To naprawdę obłędnie pyszna czekoladowa tarta. Spokojnie można zrobić ją z wyprzedzeniem i podać następnego dnia, a jeśli nie zostanie zjedzona w całości, to pod przykryciem przechowuję ją w lodówce i można się nią częstować przez kolejne dni. Prosty i pyszny deser praktycznie na każdy dzień roku, a także na każdą odświętną okazję, jaka przyjdzie nam do głowy, na rocznicę, na poczęstunek miłej sercu osobie, dla dzieci, na zakończenie rodzinnego obiadu, czy po prostu na świąteczny stół. O każdej porze roku ta tarta sprawdzi się znakomicie, więc z przekonaniem polecam. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że tarta skusi Was swoim wyglądem, a naprawdę warto. Jeśli zechcecie ją odtworzyć, to wszystko precyzyjnie rozpisane krok po kroku, przepisy, składniki oraz propozycje dodatków znajdziecie jak zawsze na blogu Skutecznie.tv.
Bezpośredni link jak zawsze w informacjach pod filmem, więc wystarczy tylko kliknąć i serdecznie do tego kliknięcia zapraszam. A teraz dziękuję za uwagę i za dooglądanie do końca. Jak zawsze w tym miejscu przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu tego dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, bo tylko ten dzwoneczek gwarantuje otrzymywanie powiadomień o kolejnych przepisach, odcinkach i inspiracjach, dzięki czemu nie przegapisz kolejnych odcinków, a my pozostaniemy w kontakcie i z tego powodu będzie mi bardzo miło. Dziękuję, przepysznych tart czekoladowych Wam życzę, smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku.